Obiecałam wam pokazać rozpakowkę przesyłki, przesyłki Temu. To taka malutka, bo jakaś była, nie wiem, tam akcja, także um, mi wyszło zapłacić za dwie rzeczy bodajże siedemnaście złotych bez minimalnej kwoty zamówienia, tak jak na Temu jest sześćdziesiąt złotych po to, żeby wysłali. Więc ja zapłaciłam siedemnaście złotych i dostałam właśnie taką małą przesyłkę. E, nożyczki, oczywiście, jakżeż bez tego. Tu już ja, co prawda, poprosiłam młodego przeciąć mi ten yy, woreczek i ten, bo ręka mi jeszcze nie działa. Więc mam takie kolejne nożyczki. O, są podobne, ale inne jednak. Piękne, prawda? No to do mojej kolekcji nożyczki i tu etui na mój telefon. Niestety, nie wiem, jak to ja dam radę wydostać to. Aha, dałam. O, takie zwykle zapinane. O, tu miejsce na karty. Oczywiście ja wam telefon w tym etui nie pokażę, dlatego że właśnie telefonem nagrywam, ale e, zobaczę, czy dobrze to. A taki zwykły, najzwyklejszy. No, za siedemnaście złotych za dwie takie rzeczy, no to e, szkoda by było zmarnować taką e, szansę. O, no to, to tyle. Jeszcze u mnie w trakcie dwie przesyłki. Też tam były jakieś y, duże zniżki, dlatego ja wzięłam. No ale to jak na razie jeszcze pokażę, jak już, jak już dostanę. No i praktycznie od razu jedna po drugiej mam drugą przesyłkę, też z Temu. E, ja oczywiście wiem, co tam jest, ale dla Was pokażę. Nie wiem, czy wszystko dam radę sama otworzyć, bo właśnie jedną ręką jest tak trochę niewygodniej, ale mam, na, mam nadzieję... Aha, to jest, to jest taki komplet, taki zestaw do polerowania świateł samochodu. Muszę już odpolerować, inaczej może być tak, że na kolejnym przeglądzie technicznym mi po prostu nie uznają przeglądu. Tak, to jest taki... Jak złożę, to pokażę. To może być na pędzelki, na ołówki, na kredki. U mnie to będzie na szydełka. To jest właśnie pudełko takie na nitki do szycia. O, też jak już poukładam. Tak, to jest przecinak do nici.
I <clears throat> no jakby inaczej, <laughs> ale dobrze zapakowane tym razem. Tak, coś jeszcze jest, jeszcze jest. Znaczy tak, takie nożyczki. Dobra, ja zaraz jak to wszystko rozpakuję, bo nie chcę u was, <laughs> u was przed, przed kamerą, tu przed waszymi oczami świecić swoją ręką krzywą. Więc jak to wszystko rozpakuję, poukładam, wtedy jeszcze pokażę. Tak, pierwsze to ten organizer taki do nitek u mnie. Bardzo mi się spodobało, bo kiedyś u mnie było takie duże pudełko z kartonowymi przegródkami. Tu zostało tylko mi, ale tu u mnie te, te nitki są zupełnie w innym miejscu, więc tu były po prostu czasowo. Więc zamyka się tu mi nawet, wiecie, o te nitki to jeszcze są z lat sześćdziesiątych poprzedniego wieku. Te, te takie kartonowe tulejki, u których jedyne co, to jak stawiałam te współczesne plastikowe tulejki tu z, na tym, na końcu, one opierały się o ten rant, który wewnątrz idzie. O, więc ja po prostu postawiłam tu te kartonowe, które są jakby bardziej tak uległe, że tak powiem. Więc tu mi jeszcze przycinek, yy, haczyki mi weszły, coś takiego, co jakby na miejscu powinno być, kredki do odrysowywania, naparstek, i takie małe guziczki jakieś, co czasem przydają się tak na bieżąco. Więc o, zamykany i jest super, można zawiesić, jest łóżko, można postawić. Jestem bardzo zadowolona. Teraz tak, ten organizer do, do, do. Kto do czego? Kto do pędzli, kto do ołówków. E, ja do szydełek chcę to wykorzystać. Są takie o stojaki. Trzy. I potem to się zakłada o w ten sposób. No jedną ręką wiadomo nie za bardzo mi wygodnie, drugą ja jeszcze nie dam rady za bardzo pomagać. O! I w ten sposób tak to stoi. Słuchajcie, mi na przykład bardzo się podoba, wiecie co? Taki bardzo prosty i taki bardzo funkcjonalny mi się wydaje. A jak wy myślicie? O, Gdzieś tam pędzelek, gdzieś coś. Super! Będą szydełka, będą te ołówki, czy co, co, z których ja korzystam na co dzień. Super. Bardzo zadowolona jestem. No i teraz jeszcze, co przyszło nowego? Oczywiście z nożyczek. No jakże, jakżeż bez tego, nie? Muszą być nożyczki. To znaczy tak, w poprzednim, w poprzedniej przesyłce były. E, nie, nie te, nie te były, były o te. W poprzedniej przesyłce podobne, ale jednak różne. E, zazwyczaj ja zamawiam takie kolor patynowanej miedzi. Natomiast te akurat jest patynowany brąz. Miedzi akurat nie znalazłam. To znaczy znalazłam miedź, tylko że one były dwadzieścia siedem bodajże złotych. No to to mija się z celem kupywać za takie pieniądze. Tak, przecinak już pokazywałam. No czyli o tu pomiędzy dwoma tymi, oj, pomiędzy dwoma tymi warstwami włożony jest nóż. I po prostu każdy ten, ten otworek to jest nóż do przecinania nitki. Więc takie bardzo proste, takie małe urządzenie. I to jest też kolor brązu patynowanego. No ale niestety, to znaczy tak coś średnie, nie, brąz jednak, no ale to nieważne. Fakt, że pod, sta-, pod starocie zrobiony, patynowany. Tak, kolejne nożyczki. To już jest jakby czysta nowa miedź. Niestety, akurat y, tego wzoru patynowanych ja nie znalazłam w ogóle. Możliwe, że one jeszcze się pojawią, może po prostu teraz nie ma. Ale ja staram się nie zamawiać takich e, typowo tych błyszczących, nie? O, ale no akurat patynowanych tu, te, tego wzoru patynowanych nie było. No i <laughs> bardzo śmieszne takie malusieńkie. Wiecie, ja myślałam, że one może gdzieś chociaż o takie o będą. Widać było, że to są małe. Ale no nie wiem, co mi... Zazwyczaj ja zawsze rozmiary patrzę, a tu tak one mi się spodobały, że ja nawet nie patrzyłam, słuchajcie, na ten, na rozmiary. I są to takie malusieńkie, malusieńkie, ale wiecie co? Bardzo wygodne. Jeśli brać ze sobą na przykład, jak ktoś haftuje przy, w drodze, albo nawet dzierga w drodze, one takie malutkie, e, mają silikonowy taki e, ten dziobek, żeby się nie kłuły, więc gdzieś tam do jakiegoś portfelika wrzucono i są, i, i to jest właśnie kolor patynowanego srebra. Też nie znalazłam ja patynowanej miedzi, ani brązu, patynowane srebro. No ale tak czy inaczej są takie A, i jeszcze jedna rzecz. I jeszcze jedna rzecz. To jest taki spinacz jakby. Wiecie po co? Na przykład jak jest, no tu akurat yy, yy, koło, koło notatnik, ale jak jest taki zwykły rozkrywany notatnik i te strony się zakrywają, o, to można po prostu tak o przycisnąć, tu albo z góry na przykład, albo jeśli rysunek, rysunek jakiś się robi, więc tu się przypina o tym, tą spinką, o, i listki trzymają się, nie opadają. O, tak, to jest, no co, u mnie został ten, ten zestaw, został zestaw, <laughs> został zestaw do polerowania y, lampy w samochodzie. Y, tam narysowane, że można i okulary y, polerować. Aha, ona jest zamknięta, ja na razie odkrywać nie będę, żeby nie zawietrzyło się или co tam, bo tu na, nawet to narysowane. Do polerowania y, szkła. Długa protekcja, czyli ochrona. Super fast drying. Nie wiem, ja z angielskiego nie jestem silna, ale wiadomo, tu w instrukcji właśnie jest, że zapoznać się oczywiście z tym, w których, w których miejscach, w których rzeczach można to korzystać, żeby nie, nie trafiło do dzieci. Jeśli trafi w oczy, to szybko do pomocy medycznej i, i, i bla, bla, bla. No ale z tym to ja już teraz nie będę nic oczywiście robić. To jak już będzie moja ręka miała moce przerobowe, wtedy pójdę polerować światło swojego samochodu. O, to takie to u mnie dzisiaj zakupy. Ja jeszcze pod spodem postaram się Wam podać numery y, tych, y, tych towarów na tym, na Temu, żeby w razie, jeśli komuś się spodobało coś, to żeby nie trzeba było mocno szukać, tylko numerek wbijacie i macie ten produkt. O, no to na ten moment to będzie wszystko. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że co nieco Wam się spodobało, a może nawet sobie dokupicie. O, z tego jestem zadowolona, po prostu aż nie mogę. O. No i to, to będzie na ten moment chyba wszystko. Więc jak na razie to pa, do zobaczenia.